Ostatnimi czasy, jak zapewne wiecie bądź nie wiecie, było mniej mentora u nas na y, streamach. Nie bez przyczyny, moi drodzy, bowiem przyczyna jest prosta. Szachowy mentor się skończył. Co to oznacza? To się jakby dłużyło i przechodziło różne stany. Od naprawdę dynamicznej miłości poprzez sumaryczną dużą nienawiść, przez bardzo mieszane uczucia, aż finałowo zakończyliśmy, można by rzec, całą sagę mentorowską e, czymś na kształt braku kontaktu. Z prostej przyczyny. Szachowemu mentorowi odpierdoliło. Odjęło mu już po całości, ponieważ stworzyliśmy, mówię my, no bo to nie ja, to nie on, to w sumie w zasadzie wy stworzyliście wizję świata, w której mentor zaczął żyć, w której mentor odnalazł siebie, odnalazł swoich widzów, odnalazł siebie i zaczął w tym wszystkim mocno się uzewnętrzniać. O czym mowa? Mowa o bańce nazywaną, nie wiem, magicznym światem mentora. Jak zapewne wiecie, cała historia trwa dwanaście piętnaście lat, bardzo długo. Jest multum sezonów, dużo faktów. Jednakże, moi drodzy, na sam koniec, jako creme de la creme, no nadeszło nieoczekiwane, yy, bądź oczekiwane przez niektórych zjawisko, że mentor ubzdurał sobie, że będzie influencerem, że będzie on wielkim streamerem, że będzie brał hajs za współpracę, nie będzie już chodził do pracy.
Dzień dobry.
Nawet dobrze mu to poszło, bo jedną pracę stracił i zaczął reklamować swoje kursy, swoje książki. Oczywiście nikt tego nie kupował, jak kupował pod mema, ludzie tworzyli konta pod mema, no i do czego to wszystko doszło, moi drodzy? Mentor z pięciu, dziesięciu widzów oddanych, ale jednak w tym mnie, skończył się. Oddało mu z myślą, że będzie robił merytoryczne szachy, że zbudował już fanpage, może się odciąć zupełnie od kryminalistów X N-a. No i zaczął, jak wiecie, banować, wprowadzać B-word passa, blokować jakiekolwiek dostępy jakby ludzi, inaczej, blokować jakiekolwiek źródła e, informacji zewnętrznych, czyli żył mocno w bańce i w koniec końców faktycznie chciał być niezależnym, pobocznym organizmem. Coś na kształt po prostu wypromowanego streamera. No i szło mu bardzo dobrze do momentu, gdy ludzie nie zweryfikowali, że zwyczajnie był nudny, że jego merytoryczne szachy są nudne, ponieważ Aleksander jest najciekawszy wtedy, kiedy pokazuje swoje prawdziwe, psychopatyczne, socjopatyczne ja. Najciekawszy jest wtedy, kiedy dzwoni po policję, że mu policja wbija na chatę, kiedy ucieka z pianinem, kiedy traci robotę, coś się dzieje. To jest ta dynamika, która jest ciekawa w mentorze, bo on jako y, szachista jest przeciętnie ciekawy. Powiedziałbym nawet ponadprzeciętnie nieciekawy, do tego stopnia. Ale w momencie, kiedy wchodzi tutaj socjologia, kiedy wchodzi tutaj argument życia społecznego, to jest on swego rodzaju ewenementem. I wiecie, mieliśmy ostatnimi czasy kilka jakichś ciekawych historii pobocznych, gdzie mentor sugerował, że u jakiejś sexy laseczki nocował w nocy, a okazało się to być sześćdziesięciotrzyletnia kobieta, którą po prostu wydymał na nocleg. Były jakieś takie smaczki.
No ale sam w sobie raczej już nie pokazywał się na naszych transmisjach zbyt często. No i zanim, moi drodzy, dowiemy się dlaczego, przejdźmy może do jakiegoś białeczka. Ostatnio szachowy mentor napisał dla swoich oddanych, wiernych widzów, jakie są jego marzenia. Na początek zdradzę wam swoje marzenia. Hierarchia od najważniejszego do najmniej ważnego. Jeden z Bartosza R. E, moi drodzy, no nie wiem, czy ja w ogóle muszę tutaj to komentować. No jego stany, wiecie, dwudziesta trzecia trzydzieści pięć, nie wziął jeszcze leków. Jakby coś, Aleksandrze, to ja ci nie życzę śmierci ani śmiechu. Powiedziałbym nawet, że życzę ci, żebyś wyzdrowiał. Idziemy dalej. Rozwinąć tą relację do tego stopnia, aby wspólnie ze sobą zamieszkać, wziąć kredyt na mieszkanie, na swoje własne lokum, dojrzeć do najszybciej spłaty. Znalazł jakąś dziunię z Tindera, pewnie już sprawa nieaktualna. Idziemy dalej. Założyć sprawnie działający biznes, który pozwoliłby mi porzucić pracę dla kogoś i stać się swoim własnym szefem. Mógłby to być sklep z produktami lub działalność internetowa. Czyli szachowy mentor powoli, sukcesywnie dochodzi do wniosku, że jednak to, czym gardził, okazuje się być jego marzeniem. Mowa tutaj o pierdoleniu streamerów. Cztery. Mieć wokół siebie ludzi, którzy mnie kochają, dla których jestem ważny i są w stanie stanąć w mojej obronie. To jest od razu sugestia, że stanąć w mojej obronie. Takie troszeczkę pokazanie, postawienie siebie w, jako ofiary z uwzględnieniem, że on potrzebuje ochrony, tej chce się czuć bezpiecznie przed kimś, ktoś, kto by go po prostu akceptował, nie wiadomo choćby co. Szachowy mentorze, wszyscy jak żyją, na twoich streamach wiedzieli, że jesteś oszustem. Jednakże tworzyli, mówię, tą wizję, bo razem z tobą cieszyli się z rzeczywistości, którą wspólnie kre- kreowaliście. Wizja mentora, który jest wielkim guru oraz podwładnych, którzy pierdolą B-Worda, było przezabawną, alternatywną rzeczywistością dla bardzo dużej ilości osób, bo jakby nie patrzeć, to były momenty, że miałeś sporo widzów na live'ach. Także pamiętaj, że każdy wie, o co chodzi, ale to jest taka zabawa w przedszkolu w dom. Każdy wie, że jesteśmy w przedszkolu, ale dzielimy się na role i nic się oddajemy.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Nie, nie czytałem.
Chwilę przeczytać wiadomość na Discord, D.
Zostać F M, a znając życie chociaż kandydatem lub C M-em i wtedy przestać traktować szachy ambicjonalnie. To się u ciebie płynnie zmienia, wiemy o tym, że no, to jest temat szachowy. Zbudować formę życia na domowej siłowni, to też mogę pominąć, każdy wie, że jesteś naturalem. Resztę życia poświęcić na zdobywaniu kolejnych użytecznych umiejętności, aby stać się najbardziej efektowny, jak to tylko możliwe. Wyjechać za granicę najpierw do Japonii. Okej, ciekawe. Zdać prawko, kupić sobie samochód, choć pewnie wolałbym, aby moja partnerka nim jeździła. Każdego dnia y, uśmiechać się i czuć spełnienie, że moje życie regularnie z roku na rok progresuje. Zostawiam wam taki dekalog. Aleksandrze, życzę ci, żeby wszystko spełniło się z tej listy, no może oprócz tego pierwszego.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Podob.
Nie wiem, nie czuję, że to jest troszeczkę owiane y, złą aurą? Po co takie nieironiczne, złe wieści wprowadzać, w ogóle takie, takie złe emocje wprowadzać i sobie tym zakrzątać głowę? Jeżeli dla ciebie najważniejsze jest zabić mnie, a dopiero potem być szczęśliwy z partnerką, czy założyć biznes, to jesteś trochę popierdolony, nie? Autentycznie prawdopodobnie dominuje twoje życie. Każdego dnia myślisz o mnie. Być może masz nawet mokre sny, kto wie. No i dobra, no i moi drodzy, dlaczego tutaj dzisiaj jesteśmy? Pójdźmy, pójdźmy krok dalej.
Nie oglądałem Mentora dłuższy czas, no bo nic się nie działo. Autentycznie odlatywał w swoją krainę szachową. Coś tam pierdolił o srebrze, jak to on, czasem był haksbal. Naprawdę nie oglądałem, nie wiem, czy coś mi minęło, czy nie. Dosłownie za każdym razem te streamy wyglądały tak samo, piosenki A I, po trzech minutach yy, siemanko, jak wam mija dzień.
O tym, jak twoja reputacja
Piosenki A I, bolero. Hej widzowie, jak wam mija dzień.
Nie przeczytam twojego niku. Lujesz.
Dobra, bolero. Yy, o,
Serwisem Zuckerberga.
Wybrałeś emotkę.
pierdolenie głupot, pierdolenie głupot, pierdolenie głupot, pierdolenie głupot, pierdolenie głupot.
Można. R. To ja. Faktycznie, kurwa, czyli kupiłeś dwa sub.
Nawet szachów nie było. I jedyne, co mieliśmy jakoby styczność z mentorem, jedyne źródła, które dawały nam jakikolwiek poczucie, że uczestniczymy w tym półświatku chociaż troszeczkę, to były tak zwane kroniki mentora, jednego widza z community Denviego. I jak zobaczycie, jak wejdziemy na jego kanał, nie widzimy już żadnych filmów z mentorem, oprócz kroniki mentora finał. Ja tego filmiku jeszcze nie oglądałem, ale tym oto sposobem jedyne pewne źródło niezależnej wiedzy mentorowskiej, bez zmanipulowanych wiadomości, bez zmanipulowanych wideo, zostało właśnie zablokowane najprawdopodobniej przez mentora. No i musimy to obejrzeć. Tak jak wspominałem, sześć minut nie oglądałem, obejrzę z wami po raz pierwszy.
W tym filmie chciałbym pokrótce omówić to, co się wydarzyło oraz dlaczego wszystkie filmy z mojego kanału zniknęły.
Masz dwa wyjścia. Albo wyrażasz skruchę, albo dostajesz perma.
Ty, właśnie ty, będziesz moją damą. Ty, tylko ty będziesz moją
Ale od początku. Szachowy mentor na swoim Discordzie pewnego dnia poruszył temat pewnej streamerki Olaczki, gdzie w bardzo toksyczny sposób zaczął się wypowiadać na jej temat. Ludzie zaczęli w podobnie toksyczny sposób ją wyzywać, a gdy tylko ja się wtrąciłem, aby nie oceniać kogoś po wyglądzie, a przede wszystkim z tego nie szydzić, Aleksandrowi się to bardzo nie spodobało. Pękła mu żyłka i zajebał mi bana, tak jak zajebał Edycie. A po wszystkim postanowił napisać na swoim Discordzie taką wiadomość. Kurwa człowieku, czy ty sz...
Czekajcie.
Wszystkim postanowił napisać na swoim
Wierzcie mi, ale Denvi to naprawdę spoko chłopak. Zaufa mi i pokazał swoją twarz w internecie. Ma homoseksualne zapędy, ale to nawet urocze. Brakuje mu męskiej ręki. Jest trochę zniewieściały, ale to w nim urocze. Jest tak doroślejszą wersją, miło. Tylko on w przeciwieństwie do niego panuje nad swoimi emocjami. Wiele razy pisaliśmy czy rozmawialiśmy na mikrofonie do piątej godziny. Przykro mi, że stoi po stronie tej chorągiewy, która wykorzystała moje zaufanie. Tu chodzi o mnie. Mhm.
Discordzie taką wiadomość. Człowieku, czy ty szpachli ze ściany zajebałeś, czy ty te swoje bolero przedawkowałeś? Masz ku... trzydzieści lat, siedzisz w tej swojej klitce dwa na dwa metry, płaczesz do kamery, że cię kobiety nie kochają.
Tymczasem zdycham w samotności, nie progresuję od dziesięciu lat, a nawet tracę elo na turniejach, a co do finansów bujam się na granicy bankructwa.
A inwestycja w srebro?
Płaczesz o tym, że jakie to życie jest ciężkie, bo ludzie cię pomawiają. Próbujesz każdego zmanipulować. Tobie się dalej wydaje, że ty masz jakichś fanów? Lepiej się obudź, bo ciebie nikt nie ogląda na poważnie. Jesteś po prostu drugim mamonem, na którym się liczby kręcą. Piszesz do swoich nieletnich widzów na Discordzie wiadomości, czy próbowały analu? Zresztą nic dziwnego. Próbujesz wszystkiego. Codziennie uświadamiasz sobie, że nikt takiego sztucznego, socjopatycznego i narcystycznego frajera nie będzie chciał. Piszesz dziennie do dwudziestu dziewczyn te same wiadomości jeden do jeden i ciągle bez rezultatów. Po serii porażek podnosisz sobie ego na transmisjach, pokazując, ile ty tu par na Tinderze nie masz. Publicznie chwalisz się obrzydliwymi wiadomościami, po których i tak co najwyżej zwalisz sobie i pójdziesz spać. I dalej do końca życia pozostaniesz samemu sobie. Jesteś po prostu obrzydliwy. Traktujesz każde kobiety w obrzydliwy sposób. Jesteś po prostu szowinistyczną świnią. Wstawiasz na swojego Discorda zdjęcia z wanny albo wręcz półnagie, gdzie dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób na twoim Discordzie to płeć męska. I ty masz mi do zarzucenia homoseksualne zapędy? Kładziesz się i chcesz skosztować srebrnego kurczaka z przyprawami? Tego screena w sumie nie będę nawet komentował. Jesteś po prostu obrzydliwy. Ty doskonale wiesz, że ciebie nikt nie ogląda. Dlatego postanawiasz z multikont pisać na innych streamach komentarze na swój temat, aby przyciągnąć widownię. Płaczesz, że wyzywam cię w komentarzach?
Widziałem twoje komentarze, jakie pisałeś. Ja, ja to pokażę widzom, żeby nie było, że... że wymyślam. O! Niemożliwe. Mentos nie spiracił gry. Napisałeś, dostał za darmo klucz X D D D. Takie to zabawne, że twórca tej gry dał mi klucz za darmo i poprosił o zrecenzowanie tej, tej gry. Co to było jeszcze? O! Mógłbym napisać, że żart z trzy dwadzieścia jeden to mentor pięć sekund po ukryciu szachów, ale tego nie zrobię, bo jestem kulturalnym człowiekiem. Na tym filmie wielokrotnie występuje też wiele słów takich jak bić, uderzać, ale też ich nie użyję do żadnego żartu, bo mam bardzo silną woję. Napisałeś X D D D dobre. I chodzi tu o moment... <laughs> Gajdo, są jakieś cheaty do tej gierki? Kiedy mówię o cheatach do gierki. I tutaj chyba w ostatnim komentarzu... Nie, po prostu było propos piosenki. Więc ja chcę Denvi mimo wszystko wybaczyć ci, dać ci drugą szansę, a ty nie masz, nie dość, że nie, jest, nie czujesz, nie czujesz żadnej skruchy, nie czujesz się winny, wiesz, że będąc wrogi wobec mnie, ja puszczę wszelkie skrupuły wobec ciebie.
O kurwa, żarty się skończyły. To jest taka twarz wkurzonego trolla. Kojarzy mi się trochę z Harrym Potterem. Powaga przeplatana ze złością. Emocje na wodzy, ale jednak w środku wręcz wrz. Jeszcze jak się tak na jeżyka obciął, to trochę jak android wygląda. Widać, że żarty się skończyły.
Przez bardzo długi czas próbowałeś mnie zmanipulować.
Staniesz po stronie sprawiedliwości, koleżeństwo ze mną i bycie V I P-em mojej społeczności, pomoc z mojej strony w progresie szachowym i wiele innych, trzymanie się po stronie osób, dla których jestem oszustem, potworem, diabłem wcielonym czy debilem, którego zależy wyśmiewać, bo w ich osądzie jestem chodzącym złem. Zajebiste porównanie. Odpowiem na to, szachowy mentor. To, co tutaj zestawiłeś, to już na początku zmanipulowana wiadomość, bo zarówno pierwsze i drugie, po pierwszym zdaniu możemy powiedzieć, że to jest to samo. Bo stanie po stronie sprawiedliwości w tym wypadku to negowanie twoich poczynań, które są szkodliwe i złe. Wybierasz złą drogę i starasz się na siłę ludziom zakomunikować, że ona jest poprawna. Sam mówiłeś o tym, że nie zgadzasz się z ogólno przyjętymi normami w społeczeństwie. Negujesz je i stawiasz, budujesz swoją rzeczywistość. To nie są twoje słowa jeden do jednego, ja je parafrazuję. Jak się troszeczkę nad tym zastanowimy, to dokładnie to teraz robisz. Zobacz, że oferujesz V I P-a, koleżeństwo, progres i super społeczność pod warunkiem, że po prostu najzwyczajniej w świecie Denvi będzie montował dla ciebie. Nie podobał ci się fakt, że było pokazywane wszystko w kronikach mentora. Ty chciałeś, żeby twoje kompromitujące materiały, dla ciebie kompromitujące, nie ujrzały światła dziennego. Tylko jest jeden zasadniczy szkopuł, bo gdyby nie te kompromitujące materiały, te, w których pokazuję swoją prawdziwą naturę, prawdziwą twarz, to nikt by cię nie oglądał. Łącznie ze mną, no bo proszę cię, w czym się wyróżniasz jakkolwiek, żeby móc jakby zainteresować ludzi? Jeżeli chcę obejrzeć szachy, pójdę do Pokochaj Szachy, może do Jaskuła, jeżeli odpali się z szachów, a może do Hikaru. Jeżeli będę chciał pooglądać, jak ktoś gra Title Tuesday, to nie będę oglądał siebie, bo nie mam tytułu, ale ciebie też nie. Natomiast jeżeli będę chciał się pośmiać, to włączam ciebie. Ty tylko, żeby się pośmiać, musisz być ku... sobą, a ty chcesz z tym zerwać. Chcesz stworzyć wizję, w której ludzie cię oglądają dla szachów. Nikt tego nie robi. Kupuję twoje wyjaśnienie. Chciałbym, abyś zmienił to intro, gdzie wyciskam sztangi w nocy bodaj po dniu pracy i przy szóstym powtórzeniu mam skurcz w ręce. Same intro złoto, tylko zmień, jak normalnie ją wyciskam. Ponadto unikaj momentów, gdzie mam jakąś wpadkę. Kontrowersyjnie opinię publiku, ale nie na przykład jak z tym angielskim. Człowieku, to jest dosłownie definicja manipulacji. Zrobiłem w internecie niejednokrotnie głupie ruchy, za które niejednokrotnie poniosłem konsekwencje. Niektóre pewnie w głowach widzów ciągną się po dzień dziś. Sam lubisz mi coś wyciągać, twierdząc, że nie wiem, wbijasz mi szpileczkę. To jest ponoszenie konsekwencji tego, co robimy i składa się to wszystko na generalny, generalny wygląd naszej osoby. Oczywiście mówimy o wizerunku internetowym. I mogę ci zdradzić taką, taką tajemnicę, która może by była dla ciebie użyteczna. A propos chociażby angielskiego. Jeżeli coś jest twoją wadą, spraw, żeby było twoją zaletą. O, obróć to w żart i schowaj jego do kieszeni. Bo moje pierdolone C jeden z angielskiego to praktycznie graniczy Graniczy z, ze zdobyciem Marsa przez Polaków, stary. Jednakże jest C jeden z angielskiego emotka i ja mam C jeden i każdy wie, że mam C jeden. I memujemy z tego, bo mówię jak łamaga, jak lebiega. I musisz wziąć pod uwagę, że występując w internecie dostarczamy ludziom rozrywki i bardzo dużo osób z czatu najzwyczajniej lubi się pośmiać z ciebie, z tobą, z czatem, używając ironii, bardzo często wodząc za nos, szukając najbardziej, powiedziałbym, kontrowersyjnego tematu, żeby wzbudzić w streamerze jakieś emocje. Też jestem testowany każdego dnia, na przykład przez takiego syna diabła jak Kubice. Mimo że prywatnie to jest zarąbisty gość. Tworzymy wizję tak samo internetową, tylko ty od tej wizji uciekasz i starasz się ją totalnie odwrócić, stary. Czy to jest kur... T V P Info? Myślisz, że jesteś politykiem i to wszystko są zagrywki polityczne, że ktoś za tobą chodzi? Jesteś kur... Budda, tworzymy historię, robimy loterię. Wielokrotnie powtarzałem ci, jesteś kiepem. Jedyne co w tobie jest ciekawe, to właśnie twój socjologiczny aspekt, twoja psychopatia, która może w internecie jest zabawna i pomogłaby ci to zmanipul- zmon- z- zmonetyzować, ale prywatnie współczuję ci. I życzę ci, żebyś sam pokonał swoje zmory. Nie, nie robił tego w internecie, w to mam w dupie. Ale dla siebie, mentor, no proszę cię. Jeżeli ty opowiadasz na streamie, jak ci się powodzi w życiu, a następnie mówisz, że najpierw chcesz za mnie, potem siebie, no to coś jest kur... nie tak.
Nawet ty, pazerna świnio, chciałeś, abym przyjechał do ciebie, zrobił ci rozliczenie z przeszłością i do tego to wszystko za darmo zmontował. Po wszystkim, kiedy reaguję na toksyczne zachowania wobec Olaczki, grozisz mi, że zniszczysz mój kanał? Ile ty masz, człowieku, lat? trzydzieści czy trzynaście? Próbujesz cenzurować to, co wrzucam na swój kanał.
Pytam po raz ostatni, będziesz tworzyć te treści zgodnie z moimi wytycznymi, dając je do swoistej akredytacji, czy zgłosić twój kanał w tej chwili? Wow. Jesteś taki sam jak Olaczka, tworzysz content na mój temat, mam prawo decydować, czy pozwalam ci na to, co się na nim znajduje. Okej. A w ogóle dlaczego w tym wszystkim uwzględniona jest Olaczka, Bogu widna kobieta? Dziewczyna złoto, zupełne przeciwieństwo mnie, jeśli chodzi o internet. Ola nie używa wulgarnych słów, nie wyzywa innych, swoje emocje trzyma na wodzy, stara się być pozytywna, uśmiechnięta, wprowadza atmosferę głupkowości. W tym wszystkim po prostu daje uśmiech. Taka sama jest prywatnie, natomiast no ja w internecie troszeczkę pokazuję rogi. Zdarza mi się śmiesznie poprzeklinać, powyzywać jakąś kurwę mentorowską, owszem, natomiast prywatnie taki nie jestem, broń Boże. Wydaje mi się, mentor, że masz jakiś kolejny problem. Jesteś zwykłym pasożytem, chwastem, którego trzeba wyrwać, który nie chce współpracować, zawiodłem się na tobie po raz ostatni. Ty piszesz teraz o sobie? Człowieku, Denvi, to wydaje mi się, że osoba, która zrobiła ci największą przysługę.
Generalnie. Już chuj ze mną, nie? To, że cię wypromowałem, to nie przysługa, to jest akurat moja wina. Ale Denvi stworzył cię, stary. Denvi sprawił, że stałeś się naprawdę rozpoznawalny. Denvi cię trzymał przy życiu jak respirator, montując za darmo filmy. Jeżeli Denvi zarobił więcej niż pięćset złotych na tych y, filmach, to będę w szoku. Dosłownie miałeś montażystę, któremu po pierwsze chciało się oglądać godziny woda, po drugie montować to, dodawać do tego bingo, nadawać narrację. Człowieku, takich ludzi jak Denvi to normalnie ze świecą się szuka. Bo z reguły ktoś to robi na odpierdol. On włożył w to serce, nawiązał z tobą prywatną wiadomości, uczestniczył w całej twojej ku... wyimaginowanej rzeczywistości tak naprawdę pod ciebie. Tylko w tym wszystkim jest jeden szkopuł. Nic nie manipulował. Gdybyś pokonał swoje chore ego w głowie, to by się dalej kręciło. Może byście się nawet dogadali na procent, kurwa. W przyszłości, tak jak chciałeś mówić, utrzymywałbyś się z tego. Miałeś darmowy content na swój temat. Tak jak każdy kanał szoterski. Na przykład ja byłbym przeszczęśliwy, gdyby był kanał szoterski z moim udziałem, gdzie te szoty byłyby duże. I zawsze powtarzam, jeżeli ktoś chce być szoterem, sto procent zarobku dla ciebie. W momencie, kiedy ja próbowałem komuś płacić, zawsze było wszystko spierdolone. A ty, farciarzu, ani nie płaciłeś, ani nie prosiłeś i znalazł się gość, który już rozpoznawalnym kanałem zwiralował cię, kurwa. A i tak to spierdoliłeś.
Masz czelność pisać mi, że ja jestem pasożytem? Ty nieudaczniku życiowy, spowiadasz mi się, że kroniki niszczą ci karierę, że pokazuję cię w niekorzystnym świetle? Ty gnido ludzka, płaczesz mi na priv, że cię z jednej pracy wyrzucili, bo ktoś skargę napisał na twój temat. Myślisz, że ja jestem za to odpowiedzialny? Absolutnie nie. To ty siebie reprezentujesz, ty siebie pokazujesz w internecie z takiej strony. Ty na swoich transmisjach szargasz sobie samemu wizerunek. Ale dobra. Chcesz mi to zarzucić? Proszę bardzo. Pisałeś mi ostatnio, że twój obecny pracodawca dostał kolejną skargę i że jeszcze jeden wybryk to tracisz pracę i zostajesz z niczym. W takim razie wedle życzenia. Na swoim Discordzie zdoksowałeś swojego klienta salonu, który przyszedł na badanie wzroku. Wstawiłeś wszystkie jego dane publicznie, w tym numer telefonu, imię i nazwisko i chyba tam adres. Szybko usunąłeś, wiedząc, że możesz mieć za to konsekwencje. W takim razie teraz je poniesiesz. Osobiście skontaktuję się z panem. Przekażę mu, co zrobiłeś i polecę, aby napisał do ciebie skargę. Teraz to już naprawdę zostałeś z niczym. Miłego życia. Oszuście.
Kurwa, mocne wideo. Mentor wcale nie jest taki zły, nie przesadzaj Denvi, bo usunę ci kanał. Nie wiem, widzowie, no i jeżeli to nie jest ostateczny koniec, to a co jeszcze miałoby się wydarzyć? Z tego co wiem, mentor ma zrobić rozliczenie z przeszłością. Ale prawda jest taka, że rozliczenie z przeszłością nie powinien nagrywać, rozliczenia z przeszłością nie powinien nagrywać z dziennikarzem, montażystą czy widzem, tylko z psychiatrą.
który mówi za niego. Powiem tak, Den, mimo że nie mieliśmy jakichś bliższych relacji, powiedziałbym, że widać wczute i dużo napracowania. Ja ci współczuję troszeczkę w tym wszystkim. Mówię troszeczkę, bo sam to robiłeś też dla własnej ucieszy, ale szanuję cię przede wszystkim za to wideo, bo jest naprawdę mocne i widać trochę personalne względem mentora, tak jakbyś naprawdę go trochę polubił. Nie dziwię ci się, bo socjopaci mają coś w sobie, że są, przyciągają nas jakoś. Tylko pamiętajcie, żeby zawsze z tyłu głowy mieć, mieć tą wiadomość, że no nie naprawimy go, kurwa, to jest ósmy sezon. Nie da rady. To jest popsuty człowiek społecznie, który widzi winę w każdym, tylko nie w sobie. Nie wiem, jak teraz to będzie wyglądało. Jak znam życie, mentor odpali streama i jeżeli za dużo real talku poszło, to po prostu pominie ten temat, a jeżeli zrobiłem jakąś literówkę słowną, to odpali materiał, żeby mnie zwyzywać, że powiedziałem Paweł zamiast Gaweł. E, jednakże ruch mentora o usunięcie kronik mentora to najgłupsze, co dotychczas mentor zrobił i najprawdopodobniej zginie on w internecie śmiercią naturalną, być może znowu straci pracę, być może znowu straci kanał, nie wiem. Ciężko przewidzieć mi przyszłość, natomiast myślę, że sezon ósmy możemy uznać za zamknięty, no nie wiem. Postawcie znicz na czacie i wpisujcie miasta. Życzę ci, mentor, żebyś otworzył oczy, nie? <laughs> Choroszcz. Jakby nie patrzeć, on zawsze wraca, więc pewnie wróci mocniejszy. No ale tak musiało być. Pozdrawiam wszystkich z Pierdziszewa oraz z Murzynowa, fajne miasta. Pozdro, byłem w obu.